Siema, z tej strony Cegła C, a dzisiaj sobie gramy na świecie hardcore. To jest nowy świat. Jakby... Okej. Zmienia się to ciągle. Nie wiem, jak się zmienia ustawienia, to mi się zmieniają później, ale okej. Ogólnie to... Jeżeli chcecie więcej odcinków tutaj z tego, to myślę, że 4 łapki w górę wystarczą. Ogólnie to dziwnie mi się gra na tym teksturpaku, więc... Jak ja mam auto jump. Ale że mi się same ustawienia zmieniają. Czekajcie, gdzie to się brało ustawienia? Sterowania. Wyłączę. Gotowe. Dobra, raz, dwa, trzy. Ojejciu. Trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie wiem, uzbieram trochę tego kobla. Dobra, styknie. Aha, jeszcze koblem zacząłem podbudowywać. Dobra, to najpierw robimy tak, tak, tak. Dobra. Nie, pierwsze musi być to, drugie to, no i tak. No czekaj, łódkę stworzę, no bo łódeczka się przyda w przyszłości. Dobra, ogólnie to nie wiem, czy się udać bardziej na pustynię, czy bardziej... Albo iść do jaskini i zdobyć surowce, albo iść tam. Żelazo już! Jak stworzyłem świat, w którym nie zginąłem w pierwszym odcinku, tylko tak jakby się nie nagrało, to wiem, że nic nie widzicie, spokojnie, ja też nic nie widzę. Tam będziecie widzieć, ale nie schodzę głębiej. Na razie mi 5 żelaza wystarczy w zupełności. Później je przepalę. Idziemy na pustynię, bo chcę pirat. I by było po świecie, dziękuję.
Jeden głupi błąd i by było po świecie. Ale to krótko na nim gram, to bym się nie zdenerwował. Ale ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Krówka. Ej, przyda się, jak idę na pustynię. Sorry, że nagrywam bez dźwięku, ale jak jest dźwięk, to tak jakby słabo mnie słychać, bo ja czasami się wydrę. Jak można zobaczyć czasami po live'ie, to potrafię się wydrzeć, jak się przestraszę czegoś. No więc... O, Pillager Outpost. To można iść. Zaczekajcie, zrobię piec i sobie zrobię tarczę, żeby było bezpieczniej. I przepalimy tu drewienkiem. Typ, typ, typ. Dobra, w tym czasie, żeby nie marnować czasu, zbiorę drewno. Czasami się potrafię wydrzeć, no ale to nie jest jakoś bardzo, że się drę tak bardzo mega. Tylko to jest tak, no, po prostu się wydrę. Mamy już chyba na łóżko. Nie, mała owieczka. Mam pomysł. Nie wiem, zrobię czerwone. Albo nie, zrobię sobie żółte łóżko. Czekaj. Proszę, żeby się dało. Da się przefarbować, no. Z czarnej zrobiłem żółtą. Bo czarne trzy to by było tak średnio uzbierać. Ty, gdzie jest ten piec? Okej. Dobra, mamy już. Tak, będę to tylko kopał. Cyk. Robię tak, i robię tak. I robię tak, jakby. Teraz robię tak. A ja pójdę po wodę. Ogólnie to ten świat jest taki średni, jak na razie, bo trochę już na nim zagrałem, a mam, no mega lipnie jest. No ale kiedyś to się rozbuduje się na pewno. Dobra, jem mięsko i idę do pillager. Pamiętam, jak ja byłem taki mniejszy trochę, co to właśnie doszło do gry. <laughs> Idę na pustynię, żeby szukać piramidy. To fajnie. Zawsze, nie wiem, najpierw idę tu. Siema, mój przyjacielu. Pato.
No ale że mnie tyle tego bije. Ale że kuszę dropnąłem? Nie wiem. Ukradnę pojedzonko. Halo. O Jezu, gonią mnie. O. Okej, kuszę wymienię. To... Ej, szczerze myślałem, że tutaj będą lepsze rzeczy. Dobra, już się zostawić mnie. Już się przestraszyłem. No zostaw mnie! Będziesz mnie teraz gonił przez całą mapę. No, będą mnie gonić przez całą mapę. Mogą najpierw do piramidy iść. O, chodź tu. Chciałem sobie wyzwanko zrobić. No, zostawcie mnie. Oni tu nie wejdą. Na razie mi się wiadro nie udało. Nic mi nie wychodzi dzisiaj. Czekaj. Pierwszy opening. Szczerze. Dobra, tutaj już lepiej. Zbroję mogę wziąć. Tu mogę wziąć nici. Dobra, dwa refile. No ale oprócz tych refili to nie ma tutaj nic, więc słabiutko. Potrzebuję piasku, żeby się wybudować. Dobra. Lecimy do góry. Myślałem, że chociaż jakieś żelazo będzie. Szczerze. Dobra, idziemy dalej w pustynię. Bo widzę, że mamy szczęście do pustyni. Tu jest lawa? O. Nie chcę mi się iść do Netheru już. Ja chcę trochę pograć, tak bardziej... Nie wiem, pozwiedzam na razie. Nie no, patrzcie, jakiego ja mam farta na odcinku. Patrz to! To jeszcze pełny. Cześć, że jeszcze pełny jest ten statek. Coś mi się wydaje, że zaraz zginę, bo mam za duże szczęście mam. Naprawdę. Pełny statek, nierozbity. Piramida normalna, no ta pustynna, piramid outpost, czy jak to się na to mówi. No to jest po prostu fart. Jest taki mega. Co mogę wywalić? Nie wiem, to mogę wywalić. To mogę przerobić. Dobra.
Dobra, to jest szczęście. Dobra, no i tutaj to można wziąć żelazo, a nie. Halo? TNT! Czekaj, bo TNT. Dobra, mamy w ekwipunku. Prześpię się na tym pięknym stateczku. Ej, fajnie by było tutaj mieć dom. W tym statku jakby. Wiem, robię tu dom. Gdzieś to mam. Patrz, tam jest ten. Robię tutaj dom. W sensie to, patrz, połączę to tutaj. Dobra, robię tu dom. Tylko pochodnie potrzebuję. Ale to później poszukam węgla. I robię tu dom. Weź mi idź z tą wodą. Tutaj zrobię takie przejście, nie? Tam to będzie połączone wszystko ze sobą. Spróbuję coś zrobić. Dobra. Tylko muszę iść po drewno i no i tyle. Dobra, to idziemy na normalny biom. A nie, jeszcze idę zobaczyć, co jest tu. Ziemniaki. Dziękuję bardzo. No to mamy mech. Jakby... Ja pierdzielę, jakiego ja mam farta! Mech! Mam już mech. I to taki nieskończoność go. O, zupka. Lubię tą zupkę. Ogólnie to zrobiłbym tam przejście. Dobra, to jak będę miał dużo tego, to zrobię takie przejście ładne. Ciep, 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 ciep. A na razie to zrobię drogę z drewna po prostu. Okej, tutaj jest sporo drewna, tylko na razie muszę zrobić jedną rzecz. Dziękuję. Jakby mam nieskończoność mchu. Dlatego bardzo się cieszę. Bardzo mi miło. Ogólnie to też. Wiesz, jak to będzie, wiesz, jakie to będzie ładne do dekoracji? Do dekoracji? To będzie ładne bardzo. Czy że ja robię ten. To jest fart taki. W sensie mech nie jest jakiś rzadki, ale mi chodzi o to, że znalazłem tyle struktur. Nie wiem, wezmę stack tego mchu, czyli... Nie, będzie nawet ponad stack. Dobra, teraz to uzbieram. Dobra. Zbieram. Ale że tutaj tyle creeperów jest? Dobra, zbieram se przy owieczce. Siema.
Jabłko? Nie. Wolno kopie ta siekierka trochę. O Jezu. Jak to się nie nagra, to nie nagrywam, nigdy więcej nie nagrywam. No po prostu. Z tego. Nie tworzę już nowego świata hardcore, nie ma szans. Bo na tym mam za dużo, jakby... No mech mam, to jest dla mnie duże osiągnięcie. Bo ja rzadko mam mech w tej grze. Więc wiesz. Teraz wystarczy jeszcze, że się wkopę pod siebie i zamiast do lawy to wpadnę na diamenty. Ile tego drewna się przyda jakby? To też się przyda. Mam pomysł. W sumie to zrobię takie z tego drewna, albo z tego, albo z tego, albo z tamtego. Bardziej z tego mi się wydaje. Będzie tam pasować. A to z tego by się można by było most zrobić. Ale fajnie jest tak mieszkać na statku, tylko trochę mało miejsca, no ale to jest... Można powiększyć. I najważniejsze tam trzeba zrobić, czyli pochodnie. Ale to zaraz. Idę moją... Gdybym miał ten, jak to się nazywa? Mlecik. Jakby to zrobić, bo to jest takie... Pa, na razie to sobie tu zostawię tą łódkę. Pyk. By to spoko to... Fajną Minecraft masz logikę. Bardzo mi się podoba. Ale z tego na pewno nie zrobię. Więc to można już... Z tego zrobię, ale potrzebuję skrzynek. Czyli robię tak i robię pyk, pyk. Jezu, to miało być połączone. Dobra, tutaj odkładam. Dobra, nie chcę mi się tego segregować. Po prostu powkładam wszystko do ekwipunku oprócz tego i teraz sobie powybieram, czyli wezmę to, bo chcę sobie nową siekierę zrobić i kilof, i wezmę to i wezmę to. Więc robię tak. Halo.
Zapisano punkt odradzania. Tylko fajnie by było, gdybym jeszcze mógł się tu odradzać, ale to już nie, nieważne. Robisz kilof i robisz tego, i robisz siekierę. I to już masz z głowy. Zaczekaj, bo jak dostanę dobrą miksturkę, to nie wiem. Ale dobra miksturka. O, po prostu piękna była ta miksturka. Halo, ja chcę to stąd zabrać, no. Zaczekaj, rozłożę to na pół. Teraz się to, no. Brzydko to wyglądało. Dobra. Ogólnie to tutaj jest moja chata, więc zrobię to tak. Schody zrobię. Ale by ładnie wyglądały schody z tego drewna. Że wiesz, że schody by były z tego, ale nie wiem, czy mi starczy. No patrz, bo ja tutaj zrobię taką platformę, nie, na taką wysokość. Co najwyżej się powiększę. No zaczekaj. No patrz, no robisz tak. Pyk, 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 pyk. Tutaj robisz schody i robisz. Nie, no to starczy. Albo nie? Albo tak. No i starczyło. No i git. Ogólnie to tutaj się zajmę domkiem w tym odcinku trochę. To będzie jakby... Tutaj zrobię taką... No, połączę to na razie po prostu. Dobra, takie będzie git, tylko z dołu tam wstawię jeszcze to. Że patrz, że to nie stoi tak mega w powietrzu. Dobra. Dobra, i teraz... Halo. Dobra, i teraz... Zaczekajcie chwilę. Teraz się zajmę jakby znalezieniem węgla, to na pewno, ale mostem, bo jakby...
Zaczekaj, bo to tak dziwnie wygląda, jak to tak lata, więc no. Tak to zrobię. Tam będzie trochę widać, no ale tam. Tyle to. Ważne, że tu jest zagrodzenie. Jeszcze postawię nawet. Nie starczyło mi. Ej ty, a da się tak zrobić chyba, nie? No, to mi starczy. Na pewno. No. No i git. Dobra, teraz most. Jakby, gdzie by go zrobić? Tutaj by był git. Tylko nie, bo to by musiało być... To jakby... Ten pomysł tutaj będzie szedł. No, bez kitu. I tak będzie szedł. Tylko trzeba zrobić poczwórnego. Ale to najpierw zrobię takiego pojedynczego, żeby się dało tam dojść w ogóle. Pierwszy odcinek będzie trochę długi, bo domek trzeba zbudować, ogarnąć itemy i w ogóle. Dlatego może być trochę długi. Koń tam jest! Chyba. Jak jest koń, to ja mam siodło. Dobra, wkopę się na razie po węgiel. Nie, chyba nie ma. Nie, nie. Bo jak nie znajdę węgla, to jest słabo. To czekaj, ja wolę tak zrobić, bo nie chcę tego świata stracić. Węgiel potrzebuję, no. Który to jest poziom? Żeby tak na węgiel było. No ja węgla potrzebuję. Dobra. Nie znajdę tego węgla, tak. Nie no, że ja żelazo znalazłem, a węgla nie. Nie jest łatwiej żelazo znaleźć niż węgla. Niż węgiel. Zrobię węgiel drzewny po prostu. No potrzebuję pochodni do domku. W sensie na razie to nie jest domek, tylko jakieś dziwne coś, a... Dobra, muszę do domu wracać, żeby tam się nie porespiło potworków. Jakby wiem, że to jest jedno za dużo, dlatego tam postawię schody, jakby. Ogólnie to wygląda tak na razie. To ma ładniej wyglądać.
No czekaj, załóżmy tą dziurę i zróbmy tak. Nie, bo tutaj się wpływa, nie? I tutaj robisz tak. Dobra. Nie wiem, co by tutaj jeszcze można było zrobić. W sensie właśnie wiem, ale nie wyrobię się. Węgiel drzewny. Jak się robiło węgiel drzewny? Halo, gdzie jest piec? Nie ma pieca. Zrobić trzeba. Nie wiem, gdzie ja mam postawić ten piec. O. Tak się robiło? Okej, dobra. Już wiem, jak zrobić węgiel drzewny. W następnym odcinku też będziemy kończyć trochę dom. Więc to tak. W tym odcinku zdobyliśmy itemy i jest git. Jest git. Jest dobrze jak dla mnie. O, tutaj sugar rośnie. Ja go nie będę niszczył. Ja go tutaj będę po prostu rozprzestrzeniał. Na razie. No bo to jest blisko mojego domku, to wiesz. Dobra. Halo, owca. Halo. Tu, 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 tu. Dobra. To się przyda jeszcze na jedne schody, to. To jest taki... Tutaj nie chcę tak szybko przechodzić gry, tylko ja chcę tutaj pobudować, porobić dużo rzeczy i może dopiero później. Ogólnie to potrzebuję tego drewna tak dużo. Właśnie tak dziwnie jest zawsze, bo dziwnie jest, jak youtuber zrobi jakiś film taki długi, a ja jak robię taki film no 30-minutowy, to też jest dziwne. Dobra, kopę to drewno. Zbieram go sporo.
Będę zły trochę. Zaczekaj, trzeba odsadzić, żeby mi nie zniknęło tutaj te drzewka wszystkie. Dzień dobry. Do widzenia. Halo, co tak biegasz? Jo, to co tu się stanęło? Dobra, lecimy. Dobra. Lecimy tam. Tutaj nie wiem. Dobra, dojdziemy tam i skończę odcinek po prostu. Bo to długo trochę, bardzo długo. W sensie nie wiem, ile ten odcinek trwa, no ale wiem, że długo trochę. Na pewno. Ciemno też tam jest. Jak znajdę, no, wiecie co, ten onemon, w sensie, nie wiem, jak to się nazywa, nie chcę zlamić bardzo. No to tam będę ten. Dobra, wezmę jeszcze trochę tych pochodni, a resztę na przepałkę, czyli na pewno stawiamy tu, tu i tu. Trzeba postawić tu. Ogólnie to muszę oświetlić jakby... Muszę oświetlić jakby cały ten statek, ok? On był oświetlony i mogę jeszcze tutaj pochodnie postawić. Dobra, widzowie. Także to by było na tyle. W ile dni? Ile dni tu jest? Halo. Gdzie były dni? Nie pamiętam, gdzie dni były. Gdybym wiedział. Dni. Dobra, nie wiem, nie pamiętam, ale wy jak zobaczyliście, to napiszcie, ile dni minęło w komentarzu. No, a ja się z wami żegnam, no i po prostu tyle. Także ja się z wami żegnam i do następnej odcinku z tej nowej przygody. Cześć! Pa!